Stanisław Kowalski siedział w swoim ulubionym fotelu przy oknie, obserwując jesienne liście opadające na podwórko swojego domu w Krakowie. W wieku siedemdziesięciu ośmiu lat nadal czuł się silny i niezależny, choć jego syn Marek wydawał się myśleć inaczej. Dom przy ulicy Długiej był jego dumą, dwupiętrowa kamienica z początku dwudziestego wieku, którą kupił czterdzieści lat temu za swoje ciężko zarobione pieniądze jako inżynier w hucie. Tato, musimy porozmawiać, powiedział Marek, wchodząc do salonu z poważną miną. Miał czterdzieści pięć lat, był dyrektorem w firmie informatycznej i zawsze sprawiał wrażenie człowieka, który ma wszystko pod kontrolą. Stanisław odwrócił się od okna, dostrzegając w oczach syna coś niepokojącego. O czym chcesz rozmawiać, synu? Marek usiadł naprzeciwko ojca, nerwowo zaciskając dłonie. Tato, nie możesz już dłużej mieszkać sam. Wczoraj znalazłem cię na podłodze w kuchni. Co by było, gdybym nie przyszedł? To było tylko zawroty głowy. Nic poważnego, bronił się Stanisław, choć pamiętał, jak przez chwilę czuł się słabo. Właśnie o tym mówię. W twoim wieku każdy upadek może być niebezpieczny. Znalazłem świetny dom opieki w Nowej Hucie, Słoneczny Brzeg. Mają tam wszystko, co potrzebne. Pielęgniarki, lekarza, zajęcia. Stanisław poczuł, jak krew odpływa mu z twarzy. Dom opieki? Marek, ja nie jestem jeszcze gotowy na... Tato, to nie jest dyskusja, przerwał mu syn stanowczo. Już wszystko załatwiłem. Jutro cię tam zawiozę. Dom sprzedam, a pieniądze zainwestuję w twoje utrzymanie tam. Sprzedasz dom? Stanisław wstał gwałtownie, czując, jak serce zaczyna mu bić szybciej. To jest mój dom, Marek. Zbudowałem tu życie z twoją matką. Wychowałem cię. Tato, bądź rozsądny. Nie stać cię na utrzymanie tej kamienicy. Rachunki za ogrzewanie, remont dachu, który przecieka, to wszystko kosztuje fortunę. Stanisław spojrzał na syna z niedowierzaniem. Przez wszystkie te lata pracował, oszczędzał, żeby zapewnić rodzinie bezpieczeństwo. A teraz ten sam syn, którego wysłał na studia, który nigdy nie musiał martwić się o pieniądze, chciał go wyrzucić z własnego domu. Marek, ja mam swoje oszczędności. Mogę sobie pozwolić. Jakie oszczędności? Syn uniósł brwi. Tato, twoja emerytura to grosze, a ja mam swoją rodzinę, kredyt hipoteczny, dzieci, które za kilka lat pójdą na studia. Nie mogę ci pomagać finansowo w nieskończoność. Te słowa ugodziły Stanisława jak nóż. Nigdy nie prosił syna o pieniądze. Zawsze był dumny ze swojej niezależności.
Nigdy nie prosiłem cię o pomoc finansową, powiedział cicho. Ale będziesz musiał. Tato, to jest najlepsze rozwiązanie dla nas wszystkich. W Słonecznym Brzegu będziesz miał opiekę, towarzystwo innych ludzi w twoim wieku, innych starców, których dzieci się ich pozbyły, dokończył gorzko Stanisław. Marek westchnął z irytacją. Nie dramatyzuj. To nowoczesny ośrodek, nie jakiś zaniedbany dom starców z filmów. Pokażę ci zdjęcia. Ale Stanisław już nie słuchał. Patrzył na swojego syna i widział obcego człowieka. Gdzie był ten chłopiec, który płakał, gdy musiał iść do przedszkola? Który przybiegał do niego z każdym problemem, który obiecywał, że zawsze będzie się nim opiekować. Jutro o dziesiątej będę po ciebie, powiedział Marek, wstając. Spakuj tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Resztę załatwię później. Gdy syn wyszedł, Stanisław został sam w domu, który za kilka godzin miał przestać być jego domem. Podszedł do komody i wyciągnął z szuflady stary dokument. Akt własności kamienicy przy ulicy Długiej. Jego nazwisko było tam wyraźnie napisane. Ale był tam jeszcze jeden dokument, o którym Marek nie wiedział. Akt własności budynku przy ulicy Słonecznej w Nowej Hucie. Budynku, w którym mieścił się dom opieki Słoneczny Brzeg. Stanisław kupił tę nieruchomość dwadzieścia lat temu jako inwestycję, gdy ceny były jeszcze niskie. Wynajmował ją różnym firmom, a dochód z najmu był jego dodatkowym źródłem utrzymania. Nigdy nie mówił o tym synowi, chcąc zachować to jako niespodziankę na trudne czasy. Najwyraźniej te trudne czasy właśnie nadeszły. Następnego dnia Marek punktualnie o dziesiątej zaparkował przed domem ojca. Stanisław czekał już z małą walizką, ubrany w swój najlepszy garnitur. Nie powiedział ani słowa podczas całej podróży do Nowej Huty. Słoneczny Brzeg rzeczywiście wyglądał imponująco. Nowoczesny, trzypiętrowy budynek otoczony zadbanym ogrodem. Stanisław wiedział każdy szczegół tej budowli, bo to on podpisywał wszystkie umowy najmu z firmą prowadzącą dom opieki. Widzisz, tato? Powiedział Marek z ulgą w głosie. To nie jest wcale takie złe miejsce. Dyrektor domu opieki, pan Nowak, powitał ich serdecznie. Dzień dobry, panie Kowalski. Bardzo się cieszę, że będzie pan z nami. Mam nadzieję, że spodoba się panu u nas. Stanisław skinął głową, nie zdradzając, że zna pana Nowaka od lat z korespondencji biznesowej. Pokój był mały, ale przytulny. Łóżko, szafka, krzesło i małe okno z widokiem na ogród. Marek pomógł ojcu rozpakować rzeczy przez cały czas, mówiąc o tym, jak wspaniałe jest to miejsce. Tato, będziesz tu szczęśliwy.
Zobaczysz, powiedział, całując ojca na pożegnanie. Odwiedzę cię w przyszłym tygodniu. Gdy syn wyszedł, Stanisław usiadł na łóżku i rozejrzał się po pokoju. Przez ścianę słyszał płacz starszej kobiety, która wołała swoje dzieci. Z korytarza dochodziły głosy pielęgniarek i brzęk wózków z jedzeniem. Nowy mieszkaniec? Usłyszał za sobą. Odwrócił się i zobaczył wysoką, elegancką kobietę około siedemdziesięciu lat. Miała siwe włosy uczesane w kok i błyszczące, inteligentne oczy. Stanisław Kowalski, przedstawił się. Helena Wiśniewska. Mieszkam tu już rok. Pokój obok, wskazała na ścianę. To ja płakałam wczoraj wieczorem, dodała z uśmiechem. Czasami człowiek musi się wypłakać. Stanisław był zaskoczony jej szczerością. Dlaczego pani tu trafiła? Helena usiadła na krześle. Moja córka stwierdziła, że jestem za stara, żeby mieszkać sama. Podobnie jak pana syn, jak rozumiem. Skąd pani wie? Widziałam go przez okno. Miał tę samą minę, co moja córka. Ulgę pomieszaną z poczuciem winy. Dzieci myślą, że robią to, co najlepsze dla nas, ale tak naprawdę robią to, co najwygodniejsze dla siebie. Stanisław poczuł, że ta kobieta rozumie jego sytuację. Czy to znaczy, że będziemy tu umierać? Helena roześmiała się głośno. Umierać? Panie Stanisławie, życie dopiero się zaczyna. Wie pan, co robiłam wczoraj? Uczyłam się gry na gitarze od Józefa z pokoju piętnaście, a w zeszłym tygodniu pomagałam Marii z pokoju ośmi napisać list do wnuka, który mieszka w Ameryce. Ale to nie jest nasz dom, powiedział smutno Stanisław. Dom to nie miejsce, to ludzie, odparła Helena. A tutaj są wspaniali ludzie z niesamowitymi historiami. Józef był muzykiem, Maria pracowała w teatrze, a Kazimierz był pilotem. Każdy ma coś do opowiedzenia. Tego wieczoru, podczas kolacji w jadalni, Stanisław poznał innych mieszkańców. Helena miała rację. Każdy z nich miał fascynującą przeszłość. Józef opowiadał o koncertach, które grał w latach sześćdziesiątych. Maria wspominała spektakle teatralne, a Kazimierz dzielił się historiami z lotów nad Europą. A pan, panie Stanisławie? Spytała Maria. Czym się pan zajmował? Byłem inżynierem w hucie. Nic tak ciekawego jak wasze historie. Nic ciekawego? Oburzył się Józef. Budował pan Polskę po wojnie. To była ciężka, ale ważna praca. Po raz pierwszy od tygodni Stanisław poczuł się doceniony.
Późnym wieczorem, gdy leżał już w łóżku, usłyszał delikatne pukanie do drzwi. To była Helena. Nie może pan spać? Spytała cicho. Myślę o synu. O tym, jak łatwo było mu się mnie pozbyć. Helena usiadła na krześle obok łóżka. Wie pan, co powiem? Czasami dzieci muszą nas stracić, żeby zrozumieć, jak bardzo nas potrzebują, a my musimy pokazać im, że jesteśmy silniejsi niż myślą. Jak to zrobić? Żyć. Żyć pełnią życia. Pokazać im, że nie jesteśmy ciężarem, ale błogosławieństwem. Że mamy jeszcze wiele do zaoferowania światu. Stanisław pomyślał o dokumencie własności, który schował w walizce. Może Helena miała rację. Może nadszedł czas, żeby pokazać synowi, kim naprawdę jest. Miesiąc minął szybko. Stanisław zaprzyjaźnił się z innymi mieszkańcami i ku swojemu zdziwieniu odkrył, że czuje się tu lepiej niż w ostatnich latach w pustym domu. Helena miała rację. Życie tutaj tętniło energią. Organizowali wspólne gry, wieczory filmowe, a nawet małe koncerty, podczas których Józef grał na gitarze. Marek odwiedzał ojca co tydzień, ale ich rozmowy były powierzchowne i pełne niezręczności. Syn opowiadał o pracy, o dzieciach, ale unikał tematu sprzedaży domu. Stanisław nie pytał, choć wiedział, że Marek już wystawił kamienicę na sprzedaż. Pewnego czwartkowego popołudnia, gdy Stanisław grał w szachy z Kazimierzem w świetlicy, do budynku wszedł elegancko ubrany mężczyzna z teczką. Stanisław rozpoznał go natychmiast. To był jego prawnik, pan Kowalczyk. Panie Kowalski, zawołał prawnik, podchodząc do niego, jak się pan miewa? Próbowałem się z panem skontaktować, ale numer telefonu nie odpowiadał. Stanisław wstał, czując, jak wszyscy w świetlicy zwracają na niego uwagę. Dzień dobry, panie Kowalczyk. Co pana do mnie sprowadza? Sprawa najmu. Firma prowadząca ten dom opieki chce przedłużyć umowę najmu na kolejne pięć lat, ale potrzebujemy pana podpisu. Oferują też podwyższenie czynszu o dwadzieścia procent. Cisza, która zapadła w świetlicy, była głośniejsza niż krzyk. Wszyscy patrzyli na Stanisława z niedowierzaniem. Najmu? Powtórzyła Helena, która siedziała przy sąsiednim stoliku. Panie Stanisławie, o czym on mówi? Stanisław poczuł, że nadszedł moment prawdy. Ten budynek należy do mnie, powiedział cicho. Jestem właścicielem Słonecznego Brzegu. Prawnik, nie zdając sobie sprawy z sytuacji, kontynuował. Tak, panie Kowalski jest właścicielem tej nieruchomości od dwudziestu lat. Bardzo dobra inwestycja, muszę przyznać. Dochód z najmu pozwala na komfortowe życie. Maria upuściła kubek z herbatą, a Józef przestał stroić gitarę. Znaczy?
Znaczy to, że pan nie musi tu być? Wyjąkał Kazimierz. Stanisław skinął głową. Mój syn nie wiedział o tej nieruchomości. Myślał, że jestem biednym emerytem, którego nie stać na utrzymanie własnego domu. Helena wstała i podeszła do niego. Dlaczego pan nic nie powiedział? Bo chciałem zrozumieć, dlaczego syn tak łatwo się mnie pozbył. I chciałem sprawdzić, czy potrafię być szczęśliwy bez niego. Prawnik, wyczuwając napięcie, dyskretnie się wycofał, zostawiając dokumenty do podpisania. Tego wieczoru Helena przyszła do pokoju Stanisława. Więc co pan teraz zrobi? Wróci pan do swojego domu? Stanisław długo milczał, patrząc przez okno na ogród. Nie wiem. Ten dom przy Długiej to przeszłość. Wspomnienia z żoną, z małym Markiem, ale Marek dorosły to już inny człowiek. A tutaj, tutaj znalazłem przyjaciół, znalazłem nowe życie, ale syn powinien wiedzieć prawdę. Tak, powinien. Następnego dnia Stanisław zadzwonił do Marka i poprosił go o spotkanie. Syn przyjechał zaniepokojony, myśląc, że ojciec ma problemy zdrowotne. Tato, wszystko w porządku? Brzmiałeś dziwnie przez telefon. Stanisław podał synowi dokumenty własności Słonecznego Brzegu. Przeczytaj to. Marek wziął papiery i przez chwilę studiował je w milczeniu. Jego twarz stopniowo bledła. Tato, ty jesteś właścicielem tego miejsca? Tak, od dwudziestu lat, ale, ale dlaczego nic nie mówiłeś? Myślałem, że nie masz pieniędzy, że, że jestem ciężarem? Dokończył Stanisław. Chciałeś się mnie pozbyć, nie sprawdzając nawet, czy rzeczywiście potrzebuję pomocy. Marek usiadł ciężko na krześle, wpatrując się w dokumenty. Tato, ja... ja myślałem, że robię to, co najlepsze dla ciebie. Nie, Marek, robiłeś to, co najwygodniejsze dla siebie. Nie chciałeś się martwić o starego ojca, więc oddałeś mnie do domu opieki. To nieprawda. Martwiłem się o ciebie. Martwienie się to nie to samo, co troska. Gdybyś się mną troszczył, rozmawiałbyś ze mną, pytał o moje potrzeby, a nie podejmował decyzje za mnie. Marek milczał, a w jego oczach pojawiły się łzy. Przepraszam, tato. Naprawdę myślałem, że... Wiem, co myślałeś, ale teraz musisz wiedzieć, że zostanę tutaj. Jak to zostaniesz? Możesz wrócić do domu, możemy... Nie, Marek. Tutaj znalazłem przyjaciół, którzy mnie szanują. Tutaj jestem potrzebny. Helena uczy się ode mnie gry w szachy. Józef pyta o moje doświadczenia z huty. Maria chce, żebym pomógł jej napisać wspomnienia. Stanisław wstał i podszedł do okna. A ty? Kiedy ostatnio pytałeś mnie o zdanie? Kiedy ostatnio chciałeś usłyszeć moją historię? Marek również wstał i podszedł do ojca. Tato, chcę to naprawić. Chcę, żebyśmy znów byli rodziną.
Jesteśmy rodziną, Marek. Ale rodzina to nie znaczy, że możesz podejmować decyzje za mnie. Rodzina to znaczy, że szanujesz moje wybory, nawet jeśli ich nie rozumiesz. Syn objął ojca, a Stanisław poczuł, że po raz pierwszy od lat Marek traktuje go jak równego sobie człowieka, a nie jak problem do rozwiązania. Zostaniesz tu naprawdę? Spytał Marek. Tak, ale będę cię odwiedzać w domu przy Długiej i ty będziesz przyjeżdżać tutaj. Poznasz moich przyjaciół. Może zrozumiesz, że starość to nie koniec życia, ale jego nowy rozdział. Miesiąc później Stanisław organizował w Słonecznym Brzegu pierwsze spotkanie międzypokoleniowe. Marek przyjechał z żoną i dziećmi, a inne rodziny mieszkańców również się pojawiły. Helena grała na gitarze, którą nauczył ją Józef. Maria opowiadała wnukom historię z teatru, a Kazimierz pokazywał zdjęcia z lotów. Stanisław patrzył na to wszystko i wiedział, że podjął dobrą decyzję. Dom to rzeczywiście nie miejsce, to ludzie. A on znalazł swój prawdziwy dom wśród przyjaciół, którzy go szanowali i potrzebowali. Gdy Marek żegnał się z nim tego wieczoru, powiedział: Tato, przepraszam, że tak długo trwało, zanim zrozumiałem, kim naprawdę jesteś. Nie przepraszaj, synu. Ważne, że w końcu zrozumiałeś i że ja też zrozumiałem, że mogę być szczęśliwy na swój sposób. Stanisław został właścicielem nie tylko budynku, ale i swojego życia, a to była najcenniejsza nieruchomość ze wszystkich. Rok później Słoneczny Brzeg stał się najbardziej pożądanym domem opieki w Krakowie. Stanisław, wykorzystując swoje doświadczenie inżynierskie i status właściciela, wprowadził szereg ulepszeń. Zainstalował nowoczesny system ogrzewania, rozbudował ogród o szklarnię, gdzie mieszkańcy mogli uprawiać własne warzywa i stworzył warsztat, gdzie Józef uczył młodszych mieszkańców gry na różnych instrumentach. Helena została nieoficjalną koordynatorką zajęć kulturalnych. Organizowała wieczory poetyckie, na które zapraszała lokalnych artystów, a także spotkania z młodzieżą ze szkół w Nowej Hucie. Maria prowadziła warsztaty teatralne, a Kazimierz opowiadał historie lotnicze, które fascynowały nawet nastolatków. Panie Stanisławie, powiedział pewnego dnia pan Nowak, dyrektor placówki, nigdy nie widziałem tak aktywnych i szczęśliwych mieszkańców. To, co pan tu stworzył, to nie jest zwykły dom opieki. To jest prawdziwa społeczność. Stanisław uśmiechnął się, patrząc przez okno na ogród, gdzie Helena uczyła jego wnuczkę gry w szachy, a Marek rozmawiał z Józefem o muzyce lat sześćdziesiątych. To nie ja to stworzyłem, odpowiedział. To stworzyliśmy wszyscy razem.
Marek zaczął odwiedzać ojca dwa razy w tygodniu, czasem przyjeżdżając sam, czasem z rodziną. Ich relacja odbudowała się powoli, ale solidnie. Syn nauczył się słuchać ojca, a ojciec nauczył się dzielić swoimi przemyśleniami i doświadczeniami. Wiesz, tato, powiedział Marek podczas jednej z wizyt, myślę, że to, co zrobiłeś, zmieniło nie tylko twoje życie, ale i moje. Zrozumiałem, że starość to nie choroba, którą trzeba leczyć, ale etap życia, który może być piękny i produktywny. A ja zrozumiałem, odpowiedział Stanisław, że czasami trzeba stracić wszystko, żeby odkryć, co naprawdę jest ważne. Dom przy ulicy Długiej został sprzedany, ale pieniądze Stanisław przeznaczył na fundusz stypendialny dla młodych ludzi studiujących inżynierię. Chciał, żeby jego życiowe doświadczenie służyło następnym pokoleniom. Pewnego wieczoru, gdy Stanisław siedział w ogrodzie z Heleną, obserwując zachód słońca, ona spytała: żałuje pan czasem tej decyzji? Zostania tutaj? Stanisław pomyślał przez chwilę. Wiesz, Helena, przez całe życie budowałem domy, mosty, fabryki. Myślałem, że to jest moje dziedzictwo, ale dopiero tutaj zrozumiałem, że najważniejsze jest budowanie relacji między ludźmi. To jest prawdziwe dziedzictwo. A syn? Myśli pan, że w końcu zrozumiał. Marek uczył się całe życie, jak być sukcesem w biznesie. Teraz uczy się, jak być synem i robi postępy, uśmiechnął się Stanisław. Helena wzięła go za rękę. Wie pan, co jest najpiękniejsze w tej całej historii? Co? To, że pokazał pan wszystkim, i swojemu synowi, i nam, i sobie, że nigdy nie jest za późno na nowy początek, że można być właścicielem swojego życia w każdym wieku. Stanisław spojrzał na budynek Słonecznego Brzegu, który był teraz pełen śmiechu, muzyki i życia. Był właścicielem nie tylko tego budynku, ale czegoś znacznie cenniejszego – społeczności ludzi, którzy się wzajemnie szanowali i wspierali. W kieszeni miał klucze do swojego pokoju, ale wiedział, że prawdziwy klucz do szczęścia znalazł w sercach ludzi, którzy stali się jego nową rodziną. A to było najcenniejsze dziedzictwo, jakie mógł przekazać swojemu synowi i wnukom. Zrozumienie, że prawdziwe bogactwo to nie to, co posiadamy, ale to, kim jesteśmy dla innych ludzi. Gdy zapadał zmrok nad Krakowem, Stanisław Kowalski wiedział, że jego życie, choć zbliżało się do końca, właśnie zaczęło swój najpiękniejszy rozdział.